Nie było po prostu innego wyjścia. Nasz co dwutygodniowy test potężnych kart w FC 26 rozpoczynamy od sprawdzenia, co w tej grze potrafi zdobywca złotej piłki, który pochwalić może się niesamowitym upgrade'em. Dembele przez lata był tanim, fajnym rzeźnikiem do zabawy. W ostatnich odsłonach jego overall skoczył do 86, ale nie za bardzo wpływały na niego umiejętności strzelania, które notowane były na 75. W związku z czym, gdyby Francuz w FC 25 grał na pozycji napastnika, oceniony byłby on tam na 76. Nasz tu nagle ten jeden genialny sezon sprawił, że Dembele faktycznie wskoczył na strikera, dostał 90 oceny ogólnej, a przy tym jego strzały wzrosły do 88, w związku z czym jego realny overall na szpicy wynosi teraz 89, więc po pierwsze nie ma tutaj żadnego zakłamania, a po drugie na tej pozycji jest to upgrade aż o 13 punktów i co za tym idzie, upgrade objawia się też po cenie, bo zawodnik PSG tak po prostu znienacka stał się posiadaczem drugiej najdroższej złotej karty w Ultimate Team, za którą zapłacić trzeba obecnie co najmniej 2 miliony 300 tysięcy monet. Prawdziwe szaleństwo, jednak po zabawie tym gościem muszę przyznać, że w jego wartości rynkowej także nie ma żadnego zakłamania. W przypadku tej karty jakaś dogłębna analiza dla stałych bywalców Ultimate Team nie jest potrzebna, bowiem wystarczy przedstawić sprawę prosto. Wszyscy wiemy, jaki Dembele jest szybki i zwinny, a przede wszystkim jak świetnie wpasowuje się on zawsze w metę gry. Jeszcze przecież kilka miesięcy temu zachwycałem się jego wersją TOTS, która bez wątpienia była fenomenalna, no i w związku z tym o Francuzie można powiedzieć prosto, że on w FC 26 gra tak znakomicie jak co roku, tylko ta jego podstawowa złota karta jest jakąś jego wersją specjalną z etapu kwietnia albo marca, przeniesioną nagle na premierę gry. Więc każdy, kto gra od lat w Ultimate Team, wie, co Francuz potrafi robić swoimi wysoko ocenionymi wersjami w kwietniu i potrafi sobie wyobrazić, jak on dobry jest obecnie, jeżeli tak mocną kartą mierzy się z innymi złotymi kartami, a nie wersjami specjalnymi ocenionymi co najmniej na 90. No to jest po prostu pogrom, no ale cóż. Partnerem kanału jest XTB, polska aplikacja inwestycyjna, w której pracują moje pieniądze. Rejestrując się z kodem KARTO, możecie uzyskać kurs zarządzania finansami od podstaw. Omawiając z kolei od podstaw Dembele, bez wątpienia o wiele więcej można wycisnąć z niego, gdy Francuz gra na pozycji napastnika aniżeli skrzydłowego, bo tam jest trochę marnotrawstwo tak potężnych umiejętności ofensywnych karty, która realnie nie ma żadnych wad. Można się przyczepić, że ten gość ma tylko 69 siły, więc co to niby za napastnik, no ale my dobrze wiemy z poprzednich odsłon, że u niego nie ma to większego znaczenia, bo Francuz tak lekko pływa między obrońcami i tak łatwo się urywa, że te pojedynki bark w bark czy jakieś przepychanki nie mają większego znaczenia. Mamy złoty styl gry szybkość, pace wynosi 91 i mamy do tego gwałtowny styl przyspieszenia, więc nie ma mowy, by odczuwalnie Dembele był w zakresie tempa słabszy niż podaje to karta.
No i realnie często jest lepszy, bo do tych umiejętności poruszania się dochodzi dribbling oceniony na 93, w ramach którego zwinność notowana jest na 94. A co za tym idzie, trudno znaleźć lepszą kartę do kręcenia się lewym drążkiem, czy też kręcenia się z użyciem trików, bowiem sztuczki, tak jak i w przeszłości, ocenione są na 5 gwiazdek, więc patrząc na podstawowych obrońców dostępnych obecnie w tej grze, żaden nie ma nawet co marzyć o doskoku do Francuza. Z nim poradzić może mogą sobie najlepsze legendy, no ale we wrześniu czy październiku raczej trudno spodziewać się regularnego grania na Ferdinanda, Thurama czy Maldiniego. Genialny dribbling to jest więc coś, co znamy u tego gościa od lat, ale już strzały, tak jak wspomniałem wcześniej, dopiero w tej odsłonie weszły na zupełnie nowy, wyższy poziom. Samo wykończenie jest tutaj ocenione na 90, a więc o 3 punkty wyżej niż na legendarnej karcie Francuza TOTS sprzed roku, a do tego wtóruje mu 91 siły strzału, więc czego niby więcej potrzeba strikerowi? No może drivenów, bo te chociaż srebrne u Dembele dosłownie masakrują przeciwników i to pomimo znerfienia tego typu uderzeń przez EA. Oczywiście przy strzałach pamiętać trzeba jeszcze, że nasz zdobywca złotej piłki ma 5 gwiazdek słabszej nogi, więc schemat gry jest tutaj bardzo prosty. Wdarcie się w pole karne i posłanie luty w odsłoniętą część bramki. Czy będzie to strzał w okienko, czy po ziemi, nie ma większego znaczenia, bo skuteczność tych uderzeń jest fenomenalna, ale pamiętać trzeba też o tym, że Francuz fantastycznie się ustawia i zawsze podchodzi do podania, albo wychodzi w tempo do podań prostopadłych. Złapanie go na spalonym jest dość mało prawdopodobne, przez co samo jego ustawianie się robi wrażenie, bo w porównaniu do spotykanych obecnie o wiele niżej ocenionych napastników jest to przepaść. Grając zawodnikami typu Kolo Muani, można odnieść wrażenie, że czasem oni wręcz chowają się za obronę, nie wiedząc, jak pokazać się partnerowi do podania, a w przypadku Dembele widać, że on zawsze jest pod grą i to kolejna rzecz, która bardzo ułatwia zabawę tą kartą. No co więc tu dużo mówić? Zawsze jak testuję podobną kartę w okolicach premiery gry, trochę odechciewa mi się przez to grać, bo widząc, jak taki Dembele bez większego wysiłku z mojej strony niszczy swoich niżej ocenionych oponentów, szybko dociera do mnie, jaką przewagę w Ultimate Team daje wydawanie prawdziwych pieniędzy na karty, a co za tym idzie, jak potężny jest tutaj pay to win. No ale cóż, prędzej czy później tym Dembele będzie miał szansę zagrać pewnie każdy regularnie zaglądający do Ultimate Team gracz, ale domyślamy się, że chociażby w styczniu ta karta nie będzie robić już aż tak piorunującego wrażenia, co w tych pierwszych tygodniach gry. Typ jest rzeźnikiem i fakt, że nie nadaje się on do niesamowitej gry w powietrzu albo że nie ma siły, w żaden sposób nie odbija się negatywnie na jego skuteczności, bo prosta gra tym zawodnikiem gwarantuje nam obecnie po kilka bramek na mecz i jeśli Francuz ma taki start, że już teraz niektóre jego umiejętności są lepsze niż na karcie TOTS w FC 25, no trochę aż strach pomyśleć, co będzie z nim dalej i jak wyglądać będą jego przyszłe wersje specjalne. Na dziś to tyle. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!